Dzień dobry.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w, chciałam powiedzieć Wenecji. W Wiedniu. Przewodniku.
E, ja, ja. E, ein, ein Moment bitte. Und jetzt Gustav Tauber, Zeichenlehrer und Direktor des Grazer Lyzeums, überquerte gerade den nebelverhangenen Ring, äh, den Hauptplatz der Stadt. Ja, ja.
Ty, ty. Jak tam?
Pachnie konikami.
The next morning. Jakiejś wyspy. Tam w ogóle jacyś piraci byli.
No.
Chcieli mnie złapać.
No i?
No i gościu jakimś statkiem a la Soku Millennium przyleciał. Zabrał mnie z tej wyspy.
Wampir?
Daj mi dokończyć. I zabrał mnie na jakąś inną planetę, która się nazywała bodajże Mil. Albo Oak, albo Oak Mill, Oatmeal, jakieś coś takiego.
Czyli płatki owsiane, no.
I no i tam musiał mi zdziałać jakieś ubranie, przebranie, żeby mnie ci piraci nie znaleźli. No i jak ja czekałam na ubranie nowe, to dostał es em es a. Tylko że ten es em es był od jakiegoś wroga, którego ja miałam przeczytać ten es em es z jego telefonu i przeczytałam i się okazało, że on jest wampirem. I się obudziłam.
Odkryłaś jego tożsamość.
No. Taki miałam sen.
Tuż przed tym, jak się pogryzł.
Nie, nie.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy oczywiście w Wiedniu, Austria, jakby ktoś nie wiedział, nie Australia. E, oczywiście jesteśmy w Wiedniu, w Austrii, nie w Australii. E, teraz jesteśmy przed Muzeum Historii Naturalnej, w którym już kiedyś byliśmy. Na pewno tutaj w muzeum możemy naturalne rzeczy znaleźć, takie jak na przykład szkielety dinozaurów. Ach, rzeczywiście. To jest z innego Natural Museum e, e, koszulka. Tylko jeszcze raz to pokaż, bo brzuch muszę wciągnąć. Teraz ściągnąłem, tak. E, I tutaj można za jedyne
Dużo pieniędzy.
czterdzieści cztery euro mieć roczną kartę, a na pewno taniej jest wejście jednorazowe.
Euro.
Polecamy, byliśmy. Nic nie pamiętam, ale na pewno było bardzo fajnie, bo ja pamiętam, że mi się bardzo podobało.
Ja też nic nie pamiętam.
E, więc jeżeli tutaj będziecie w Wiedniu, to oczywiście zapraszamy. E, Natural Museum e, of e, Museum of e, Dinosaurs here jest, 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 ja.
Teraz idziemy do pani żony, która na pewno pamięta, jak była w środku, bo ona wszystko pamięta.
Tam jest słoń, tak jak słoń pamiętam.
Uwaga! Proszę pani, jak było w tym muzeum? Pani się podobało?
Było... Nie, no podobało mi się, z tego co pamiętam.
No dobra, to, to, to w takim razie wywiad. Proszę pani, pani była tutaj w tym muzeum?
Byłam.
Pani była w muzeum, chcieliśmy dowiedzieć się, jak pani wchodzi na prawo, to co tam jest?
Nie pamiętam, co jak wchodzę na prawo.
A jak pani wchodzi na lewo, na, na lewo i potem patrzy się pani znowu w lewo, jest ten obraz koło...
A na lewo co jest? A co jest na parterze, a co jest na piętrze?
Tylko zastanawiam się, czy myśmy byli w dwóch budynkach, czy tylko w jednym.
Byliśmy w dwóch budynkach. Co pani pamięta z tego?
Podobało się pani, warto odwiedzić?
Pamiętam, że wtedy mówiliśmy, że warto.
Kompletnie nic nie pamiętamy. Ale patrzcie, patrzcie jak pani żona pięknie wygląda.
Ale są słonie. Ale są słonie.
Popatrzcie, jak pięknie wygląda. Ja tak przy niej trochę jak dinozaur.
Ale panna córka też pięknie wygląda.
Ale jej nie widać.
No właśnie, jestem kamerzysta i montażysta i reżyser.
Pięknie. Dobra, dziękuję bardzo. E, więc co pamiętasz z tego muzeum?
Nic. Ja w ogóle myślałam, że to... Nie, to myślałam akurat, że jest w Wiedniu, ale to, co widzieliście wcześniej na przebitkach, myślałam, że było w Budapeszcie. Więc ogólnie nie pytajcie mnie co, gdzie i jak.
Jak to tam? Fajnie się siedzi? I nie pisze się sprawdzianu?
No. No.
Z rosyjskiego?
No.
Tak?
No.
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 Hmm?
No pagadi.
Ładna. Teraz szybki kurs rosyjskiego.
Ja nie понимаю.
Wok, zajc.
Co? Proszę Państwa, jeszcze majowe wspomnienie ze Stanów. Wspaniałe żelki. Co prawda wiem, że chyba głosy bardziej przemawiają za truskawkową wersją, yy, jednakże te również są bardzo, bardzo dobre.
Mhm.
Three hours later.
Panie przewodniku, gdzie pan się wybiera?
E, do moich kolegów z Peaky Blinders.
No właśnie.
Und ich habe den Namen ein bisschen geübt. I have tried. <laughs> Tomasz Duczyński. Right?
Ale oczywiście e, żartuję. Ja wiem, że tutaj też są polscy czytelnicy i chciałem ich też bardzo serdecznie przywitać. E, drodzy Państwo, pozwolę sobie przeczytać bardzo krótki fragment po to, żebyście posłuchali bardzo szeleszczącego języka, który wprowadzi Was w klimat oczywiście opowieści, która łączy tak naprawdę dwa narody. E, dlatego przygotujcie się Państwo na najbliższe dwie godziny.
Also bitte bereiten Sie sich auf die nächsten zwei Stunden mit Tischlaute vor.
Gustaw Taube, dyrektor i nauczyciel w miejscowym liceum, opuścił zamglony rynek i skręcił obok nowego gmachu Banku Rzeszy w Brückterberg, prowadzącą przez kamienny most na wyspę Piasek.
Two thousand years later.
Więc chciałem tylko złożyć wyrazy głębokiego podziwu dla pańskiej zdolności historycznych.
Jak?
Dobra, takie kwaskowe jest, nie jest w ogóle słodkie. Całkiem.
Moje ciasto jest
Wzięłam Dobos tortę, a ty miałaś Klimta tort.
Klimta?
Klimt, tak.
Aha.
Sprawdziłam nazwę.
No proszę państwa, pani żona szaleje, to już które piąte ciasto?
Ale no nie przesadzaj, siódme.
Proszę państwa, musicie się zbliżyć do mnie.
Dobrze?
Jak było? Jak było? <laughs>
Fajnie było.
Pani żona już miała szóstą dolewkę
Nie, było bardzo fajnie.
Przyjemnie.
wina i mówi nie, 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 a ten leje, dolewa, kurde, piątą butelkę. No i dlatego pani żona się tak śmieje.
Nie, ciasta żeśmy próbowali, różne, naprawdę niesamowite. Zjadłem ich czterdzieści dwa.
Pani żona zjadła czterdzieści dwa.
<laughs> Ja tylko jed...
Próbowałam. Ja, się...
Ja
Ja też tylko jedno.
ja
półtorej zjadłem, tak, półtorej.
Ja jedno.
próbowałam.
Ja jedno, ale bardzo dobre.
A ja jeszcze żałuję, że Blanka mi nie dała spróbować i Tomek mi nie dał spróbować,
A ja...
Nie, nie prosiłaś.
żebym miała jeszcze większą paletę. No nie pomyślałam o tym, żebym miała jeszcze większą paletę prób ciast wiedeńskich.
Proszę państwa, podobno na początku tego, bo wy będziecie gadać, ja będę musiała to ciąć, nie, nie mam zamiaru tego słuchać.
Ale nie ciasta były.
E, Proszę państwa, podobno e, w tym rozdaniu nagród był na początku chaos, a żeśmy weszli w idealnym momencie, czyli na sam koniec. E, Więc nie trzeba było stać i udawać, że jest hu, hu, fajnie. Więc tak naprawdę od razu przeszliśmy do ciast.
A ja, a ja muszę powiedzieć, że gwoli ścisłości, że nagrodę wygrał autor książki, która kiedyś w Polsce była wydana piętnaście chyba lat temu, Subtelny Los Lili Steinbeck.
I do lania... Oj, chyba za dwadzieścia.
Niesamowita książka, która bardzo mi się kiedyś podobała i nie wiedziałem, że ten autor jest nominowany do nagrody austriackiej, e, kryminalnej, bardzo znanej, e, i wygrał tę nagrodę, bardzo się cieszę.
Wygrał pan przewodnik, z nim porozmawiał, zrobił się cały czerwony na twarzy, wcisnął y, mu książkę swoją, więc jest super.
On mi zabrał moją książkę, bardzo chciał przeczytać moją książkę po prostu.
A czerwony, bo było za dużo
Tak.
I bardzo chcę do
I dawali w ogóle...
wiedeńskich.
Strzelina przyjechać na festiwal.
No, strasznie. I dawali w ogóle darmowe książki jeszcze. Nie wiadomo o czym.
Tak, mamy, mamy cały zestaw, proszę, proszę.
A tak, jak dla Polaka za darmo dają, to się to źle kończy. Ale w ogóle co to był za budynek, przypomnijcie? Tam, gdzie byliśmy?
To był budynek rodziny żydowskiej, e, który był pałacem właśnie tej rodziny i nic więcej się nie dowiedziałem na ten temat, ale wyglądał jak pałac. Niesamowite sufity, ściany, zresztą chyba nagrałaś.
Nie wiem, czy my idziemy do, met- do metra?
No to ty nas prowadzi do metra.
Nie, ja staram się wykręcić. Powracam, ręk- muszę, musiałam zmienić rękę. A jak samo spotkanie? Panie, je, wiadomo, jesteśmy w Niemczech.
Nie, w Austrii jesteśmy.
Serio? Ja nie wiem, mówiłeś coś innego.
E, nikt się nie obraził. Traktowali to jako żart, bo dużo żartowałem to na tego spotkania.
Chyba. Chyba. Oj, tam były inne szepty, znaczy co? Nie, nie, wcale.
Ale bardzo fajne spotkanie było w Cafe Ministerium, mnóstwo ludzi. E, słuchali, śmiali się, bawili się dobrze, mnóstwo książek podpisanych. E, bardzo wielu Wiedeńczyków, ale też e, Polacy, e, niektórzy z Kłodzka.
O, patrzcie, jaki piękny widok, taki mały przerywnik.
Jestem. Jestem piękny, tak, to prawda.
No tak, wspaniale, wspaniale. O, proszę państwa, przerwa na reklamy, przerwa na reklamy. Jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że jest godzina dwudziesta druga czterdzieści trzy, no myśmy wyszli z jakieś pięć minut temu. Tak, nie wiem, na oko mówię. Więc tak, teraz idziemy do hotelu, jutro już idziemy. Czy jeszcze macie jakieś przemyślenia dotyczące Wiednia, dzisiejszego dnia, spotkania, czegokolwiek?
Tak, żałuję, że nie wzięłam jeszcze paru ciast na wynos. Nie miałam termosa ze sobą. <laughs>
Pan przewodnik...
A Wiedeń bardzo fajnie wygląda i nocą, i w dzień. Pogoda nam dopisała, słońce, naprawdę super.
Pan przewodnik jeszcze chce coś dodać?
E...
Chcę powiedzieć, że ma, ludzie mają jeść tutaj.
Wiener Wald? Tak. W restauracji polecamy Wiener Wald.
Wi- tu, ta restauracja.
Sznycel, nie sznycel, inne rzeczy. Bardzo, bardzo dobre żarcie, naprawdę.
Żeberka, cia, e, Wiener Apfel, Apfel, co to było Apfel?
Bardzo dobre. Tak, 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 tak.
Może to taka bardziej sieciówka, chociaż niby od któregoś tam roku, ale
Nie wiem, w menu coś było, że tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty.
nie wiem, czy to prawda. W każdym razie żarcie naprawdę bardzo dobre.
I duże porcje.
No. No.
Polecam Glatz po niemiecku i polsku.
Tak. Czy to jest zakończenie, bo jutro raczej nic nie będę nagrywać?
Tak.
Coś jeszcze chcecie powiedzieć na zakończenie?
Nie.
Dobranoc.
Dobranoc, proszę Państwa. Dobranoc.
Gute Nacht.
Gute Nacht.